No Anka, w końcu, ja już myślałam, że ty nie przyjdziesz. Irena tam w drugiej ławce siedzi, jak kujon, wiadomo. Ale ci ludzie się poubierali na tę komunię, zero skromności, bez gustu w ogóle. No. Cześć Boże! Szczęść! A nie, dziękuję. Te dzieci takie aniołki. Jak moja mała Irenka będzie szła do komunii, to jej zrobię albę w cekiny całą. No, z terenem i jej przymontuję LED, ale bez przesady oczywiście, tylko w białym kolorze, bo to kościół. No, najważniejsze, może wam ksiądz pozwoli stroboskop i dym koło ołtarza puścić. Będzie wychodził jak Beyoncé na koncercie. No, a ten LED to jednak na pilota zrobię, żeby na imprezie mogła sobie na kolorowy przestawić. Patrz, te dzieci odróżnić ciężko. Wszystkie takie same, a przecież nie o to w życiu chodzi. Wyobrażasz sobie, Anka, jakbym ja wyglądała jak wszyscy ludzie? O, jak ludzie to fakt, ciężko. Czy Anka, wiesz, że po tym jest biały tydzień? Jakby mi ktoś się kazał na biało ubierać przez cały tydzień, Anka, to by mi charakter wyblakł. Ile masz na ofiarę? Co łaska. No ale w papierku chyba, Anka, to komunia jest. Trzeba zaszeleścić, bo on patrzy. No pokarałeś mnie za to spóźnienie, ale żeby aż tak? A my tu jesteśmy, Irena!